Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Team Fortress 2 i dzisiaj, jak się zapowiadałem, będziemy grali na horrorowej mapie, a raczej mapie dodanej po prostu w nowym Halloween, tak zwanym Scream Fortress 7, bo to jest siódma edycja Scream Fortress i dzisiaj gram na mapie, której totalnie nie znam, pierwszy raz widzę ją na oczy. Zagram sobie Demomanem. Jak widzicie w prawym górnym rogu mam dwa nowe kontrakty, tylko jest z nimi jeden problem, bo gdy je nacisnę, widzę to. Nie widzę kontraktu. Domyślam się, że jest to spowodowane przez tak zwane moje konfigi i przez ustawienia w grze, które uniemożliwiają zobaczenie tego. Więc muszę zobaczyć, do kiedy trwają te kontrakty, to będę musiał pokombinować coś z tymi konfigami, żeby zrobić sobie ten kontrakt, no nie? Bo wartałoby. Dwa nowe kontrakty, mera misje. No ale dobra, przejdźmy, skupmy się na grze. Za chwilę się nasze bramy otworzą. Ja totalnie nie wiem, jak ta mapa wygląda, więc to będzie coś nowego. Tutaj widzę, że już jest tam jakiś inżynier chyba. Dobra, nie ma skauta żadnego już. O, mamy te dusze. A właśnie, już wiem co... O, już widzę duszę. A więc misja zebrać duszę. Dobra, mamy duszę. Przy okazji mogę wam powiedzieć, na czym polegają te dusze. Chodzi to o to, że to po prostu daje nam dodatkowe dusze, które... O kurde. Za chwilę wam dokładnie pokażę, o co chodzi z tymi duszami. Dobra. Tu <laughs> nic już nie ma, wszystko rozwaliliśmy. Pięknie. Diabolus. O. Hehe, nie ma snajpera. Te czary mi się bardzo podobają. Nie wiem jak wam. Musiałeś mi zabrać aptę, Pyro? Nie, kryty mi się akurat skończyły. Nie! Ratunku! Fuck. No i jestem teraz w drużynie Red. Nie no, serio, wszystko rozwaliłem, całego enga, wszystkie działka, no dobra. Jestem w drużynie Red. Aha, i o co chodzi z tymi duszami? Tutaj macie tego swojego Golluma, który wygląda tak, no chyba wszyscy wiedzą. I to po prostu daje wam dodatkowe dusze. Normalnie nie miałbym ich aż 425, bo w jeden dzień trochę ciężko by to było zebrać. Ale po prostu jak się zbierze tego Golluma, to... No właśnie, to był spy. To daje wam ileś tam nowych dusz. Nie wiem dokładnie ile, ale trochę ich daje. Bo nie sprawdzałem dokładnie, ile ich dostanę właśnie po zabraniu tego posążka. Dobra. O kurde, tutaj Pyro idzie.
<laughs> Nie idzie. Mieliśmy random kryta. Ja bym sobie tam skoczył. Mapa jak na razie mi się, muszę wam przyznać, podoba. Na razie cały ten update jest naprawdę spoko. Wkurza mnie to, że ten TF wygląda coraz bardziej jak CS. No i po mnie. Pan Pyro mnie zabił, niestety od tyłu. Czemu można tylko oglądać zegar? Chciałbym zobaczyć coś innego. Ale dobra, pozwiedzajmy mapę może jakoś. Ciekawe, co tam się znajduje po lewej stronie tego inżyniera. Bo mnie zespałniło gdzieś indziej. Jakieś tutaj dziwne odgłosy słychać ciągle. Co my tam mamy? W sumie dynie i chyba nic więcej. Może dalszą część mapy tam widać. Dobra. Scout dostał mocno. Jak się Pyro zbloczyło śmiesznie. Ja nie wiem, jak wam się podoba ten update, bo naprawdę na razie patrząc na... O kurde, jakie body. Patrząc na Gun Mettle Update i inwazję, to były naprawdę dwa słabe update'y. A wszyscy się spodziewali czegoś lepszego po tym. No i jesteśmy spyem. Nikt mnie nie widzi. Siema ludzie, a się zdziwicie. Chodź tu, medyk. Kurde, nie umiem się ludzie bawić. <laughs> Mnie to denerwuje, jeżeli ja na przykład się z kimś bawię i chcę kogoś z melee wziąć, to ten tryhardzi leci jakimś tam minigunem czy czymkolwiek to jest. Horse Headless Horseman. O, Horseman jest, nie main jakiś. O, jeszcze lawa tu jest. Jest ten cały z Manmanora ta postać. Można, po zabiciu niego można dostać ten metal jakiś specjalny, który pozwala zrobić... O kurde, mol. Jesteśmy w piekle. Mhm. Kurde, na serio mapa mi się bardzo podoba. Gdzie ja mam iść? A, dobra, tam. I jak na razie mapa wygląda dobrze, nawet bardzo dobrze. O, mamy tutaj nasze czary. No nie, no Pyro. Ej, co? Zmarao kakao? <laughs> Kurde, żebym dostał od niego. No nie! Zabił mnie, ale on jest zlagowany. Ten ścinacz głów, czy jak to się nazywa. Straszne laksy dostaje. Patrzcie, go laguje. <laughs> Strasznie go laguje. O, myślałem, że snajper spadnie. Ale ten snajper go prowadzi na naszego spawna.
A jeszcze te kościotrupska, których nie lubię. Warto by go zabić. No nie, Pyro zabrało mi kryty. Tutaj nie można wyjść, a fuck. Nie wiedziałem o tym akurat, myślałem, że się da przeskoczyć. Dobra, spokojnie. Gdzie jest ten horseman? Ze spaju, głupi. Odejdź ode mnie. Gdzieś się schował. O, już wiemy, gdzie się chował. Wow, tutaj też można spać. No to trzeba uważać. No nie, sfokusował się na mnie. Muszę kogoś innego z mele uderzyć, żeby przekierować go. On nie spadł. On nie spadł do przepaści. Widzieliście to? Stał po lewej stronie. Wbiegł w przepaść i nie spadł do niej. No dobra, jak widać on ma jakieś jeszcze inne moce, których my nie znamy. O. Ja akurat to osiągnięcie mam zrobione, no bo to osiągnięcie pochodzi z Halloweenu jeszcze kiedy powstał Man Manor. A Man Manor był chyba 2 lata temu. O kurde. O, skeletony uratowały mi życie. Tych, których tak nie lubię. Serio. O, i jeszcze jedno pyro. Tutaj było, to było złym pomysłem chować się tam. Popatrzmy, ta mapa naprawdę mi się podoba, tak. To przypomina mi w końcu TF-a, starego, dobrego TF-a. A nie te najnowsze update'y, co były te mapy nowe, które dodawali w tej inwazji, to... Nie no. No nie, no po prostu no słabe były. Chyba się wszyscy ze mną zgodzą. O, to duch jest. Jak się w niego wlezie... O! Mamy naszego Golluma. Gdzie? Aha. Super. O, nie trafił. Lol, nie trafili we mnie. <laughs> O, nie trafili. Nie, ratunku. <laughs> Ale mnie gonili. Jeszcze demo zatancował, bo myślał, że mnie zabił, ale to nie był on. Gdzie jest moja nagroda? Na takie coś to ja mam sposób. Tutaj nie widać nigdzie na naszym respie. Będę musiał gdzieś pobiec w głąb.
Oż ty cwaniaku. Tak się bawisz. Ale ja to mam w dupie. Ja chcę. No, no nie, kryty. Jeszcze Monoculus. O, to tutaj się pojawia Monoculus. I ten stary, starego update'u. Horseman take, jakoś take. O Jezu, jak on się nazywał? Horseman... Head Taker chyba. A nie, to była broń chyba, która z niego się wytwarzała. Kurde, nie pamiętam tej jego nazwy. Ale... Gdzie jest moja nagroda? O, Monoculus się tepnął. To ja wykorzystam teleport. No nie wierzę, Spy jeszcze zasapował. O, dobra. Uciekam. O kurde, dostałem jeszcze. Dobra, Monoculus zwiał. To oni mnie nie ogarnęli? Dobra.
Unfreaking touchable.
Tędy nie przejdę.
Let's stop that freaking thing.
Gdzie jesteś, mój prezencie? Naprawdę chciałbym znaleźć.
Magic time.
Ale nigdzie nie ma. Nie znam jeszcze spawnów tutaj tego. Ale to to jest... No nie ma.
Hey, we gotta stop it.
<laughs> No bez jaj, gdzie jest ten golum? Ten zielony stworek. Mapa jest naprawdę duża. <gasps> O, jest! Szybko, zanim zniknie. Nie! Szybko! Nie! Szybko! Jest, dobra. 459 się zaktualizowało? No chyba tak. Nie wiem, nie pamiętam znowu, ile miałem wcześniej. Monoculus odejdzie 20 sekund, ale on naszych spam kampi. Surprise. Ja będę hamem. Będę zabijał swoich. Znaczy nie swoich, tylko przeciwników. Tutaj się bałem Monoculusa. Monoculus ma bardzo dużo HP jeszcze i odejdzie za 10 sekund. Ledwo 1/4 HP żeśmy mu zniszczyli. O nie, teraz nagle patrzcie, jak dostaje. O, przeteleportował się pod naszego spawna. No proszę, no to teraz może paść teraz. O, gdzie on jest? Wyszedłem ze spawna i nie mam pojęcia, gdzie jestem. Jezu, dwa Monoculusy, serio? I co, Monoculus RIP odejdzie? Jeszcze jest. Ludzie, teraz złączmy siły. O Jezus Maria, to małe dziadostwo mnie bije. <laughs> Jak ja tych szkieletonów nienawidzę. To są takie małe dziady, które są jeszcze zlagowane. I ich się po prostu nie da zabić. No, z tego pistoletu to oni by zbyt dużo mu nie zabierają, ale Monoculus co poszedł.
Dobra. Tutaj zaspammy stickami. O. Dobrze. Żeby nie dostali się do wózka, no bo musimy go w końcu bronić. Mam tą niewidzialność. Też wiecie co? Mam pomysł. Wow, wow, wow. Tu uwaga. Nie, moja niewidzialność się za wcześnie skończyła. <laughs> Chciałem jeszcze uciec trochę kawałek, ale nie pamiętałem, ile sekund ona trwa. <laughs> Nie no, naprawdę, powiem wam, że mi się to podoba. Shake Nova jest taki mały, że go raczej nie zabiją. Tu mam jakieś nietoperze. Ciekaw jestem, jak będzie wyglądał update na Boże Narodzenie. <gasps> Jak ja żem dostał. Muszę się podleczyć i zatrzymać wózek, bo oni pchają cały czas. Jezus Maria, ten skąd się tutaj wziął? Przed chwilą był na wózku, no widziałem go tam. A teraz nagle wziął i się tepnął do mnie. Wkurza mnie to, że z tymi misjami się coś zbagowało. Mam tylko to tło, a żadnej misji. No chyba, że muszę coś aktywować jeszcze, żeby tę misję dostać, bo pisze mi, że dwa nowe kontrakty, a ja tam dwóch nowych kontraktów tak z deczka nie widzę. O, jak on dostał tym trzecim pipe'em, jakim cudem? Jak ja nawet... Ja byłem naprawdę 100% pewien, że on nie dostanie z tego. O, ten pyro, który mnie ciągle zabijał. Surprise. Mhm, dobra. Nieważne. <laughs> Jak Sol dostał? <laughs> Zabił się. To był chyba on. <laughs> Znowu mamy niewidzialność. Jezus Maria, gościu, uważaj, że... Co on tutaj mi chciał zrobić? Dobra. I... Invisium! O kurde. Tu mamy Enga. I jego działko. A, i co, Engu? <laughs> Tego się nie spodziewałeś. <laughs> Ale to na serio dobry sposób na rozwalanie działek na ten Halloween. Macie niewidzialność, stajecie na działku, kręcicie się w kółko i działko przez to was raczej nie zabije. Dobra. Ten Pyro, oto tą maskę kojarzę jeszcze z zeszłego roku chyba, od Pyro. Jeszcze 5 minut musimy się bronić. O, ale dostał. O, przecież czemu tędy? Nie pomyślałem wcześniej. O kurde, inwizjumował się, no. No to za fagas. Nie! Aha, uciekłem, uciekłem. 21 HP i nie spadłem. <laughs> A, gościu ma ten sam problem, widzę chyba. Bo nie widzi. O, znowu mamy to. Nasze kochane Goluma.
Tutaj go nigdzie nie ma. Aha, to była ta dynia. Teraz rozumiem, dlaczego się zabiłem. <laughs> Ale to było głupie. Szukajmy mojego Golluma, oglądając innych. Tu go nie ma. Coś czuję, że będzie znowu tam, gdzie był wcześniej, gdzieś daleko. Dlatego bieremy skauta i szukamy Golluma. Dobra, to mnie nie wystraszyło. Tu jest czysto snajperze. No. Nie. Ale już jest. Dobra, tutaj nic nie ma. Tu też nie widzę Gollumów. Jak mnie gonią. Dostał scout i się wziął i schował. Serio mnie też to zabiło? <laughs> O Boże. Kurde, niech mnie ludzie nie chcą, nie tak nie gonią. Ja chcę tylko Golluma znaleźć, no. Co ja im złego robię? Tu na górze go nie ma. O, a jeśli chodzi o to teraz, co się dzieje, jeśli chodzi o wydarzenia, bo że pobiegałem w kółko. Trwa właśnie Dreamhack w CS-ie. Się pochwalcie, dropnęła wam jakaś paczuszka z Dreamhacka, czy nie do końca? Ja miałem takie szczęście, że akurat mi dropnęła paczka z Casha. Więc to była całkiem spoko opcja. Szkoda, że nie... O, jest nasz Gollum. Szkoda, że nie z Cobblestone'a, bo tak dużo Cobblestone'ów grało. Wiecie? Około 20 to daje ten jeden Gollum. Tak plus minus. O, jeszcze mam te fajne tutaj moce. Podlećmy pod ich spawna. Ja mam taki diaboliczny plan. Ten ma Dead Ringera. Dobra. Tego się Pyra nie spodziewała. <laughs> Mi się najbardziej właśnie te moce podobają. Jak widać na razie im to jakoś nie wychodzi. To atakowanie. Wow, Pyra odbiła jego... Strzelaj, strzelaj, soldier. Dobrze, strzelaj. Elegancko. Sorry, Pyra, że ci zabrałem. Tędy można przejść. No proszę. Ale tutaj ktoś nie przyszedł? Nie, tu nie ma przyjścia. Jezu, jaką schizę już miałem. A no to my to obronimy. Coś czułem, że to przegramy, a nasi tutaj bronią się elegancko.
<laughs> Jezu, te dynie mi się jeszcze tak bardzo podobają. Ludzie czasami ich po prostu nie widzą. <laughs> I są przez nich zabijani. Nie, wrzucił mi to przez ścianę, fuck. Przez tą bramę. A miałem dobrą kampę, bo mi się to zamykało i byłem w sumie bezpieczny. Poobserwujmy naszych. Nasi tutaj bronią dzielnie punktu. Elegancko. A właśnie, myślę sobie nad jakimiś czapeczkami do wszystkich klas. Set heavy'ego mam już... Wow, tu jest działko. W sumie mam już gotowy. O. W sumie set do heavy'ego już jest gotowy. W całości. Myślę nad setem dla Scouta, dla Enga, dla Solda, no po prostu dla wszystkich. A z tego, że nadchodzą święta, to myślałem, żeby kupić sobie Bemoka na przykład. I Bemoka sobie kupić, po prostu tak zrobić świątecznie, żeby wszystkie moje klasy były takie, że tak powiem, na świątecznie ubrane. Na świąteczne ubrania, no. Idealnie to powiedziałem. Dobrze, że nie trafił. Ała. No i wygraliśmy, a ja <laughs> spadłem do lawy. Dobra, tym skokiem do lawy zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i jutro będzie Mafia 2, pojutrze znowu TF Halloweenowy. Więc mam nadzieję, że wam pomysł się podoba. To wszystko na dziś. Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.